Przypomnijcie sobie szczęśliwy moment z waszego dzieciństwa. Co wtedy widzieliście? Co słyszeliście? Jak się wtedy czuliście? Czy ktoś towarzyszył wam temu momentowi? Czy łatwo wam sobie coś takiego przypomnieć? Jak jest teraz? Czy zdarza wam się słyszeć coś takiego jak: nie zachowuj się jak dziecko. Tobie to nie wypada. Bądź poważny. I nieważne, czy masz 20, 40 czy 60 lat, jesteś dorosły i wymaga się od nas bycia tym dorosłym. Czyli jakim? Poważnym, odpowiedzialnym, racjonalnym. Nie macie czasem tego dość? Nie macie ochoty obudzić w sobie tego dziecka i powiedzieć nie? Nazywam się Ania Przewoźniak, jestem pracownikiem Akademickiego Biura Karier Uniwersytetu Medycznego w Łodzi. W dzisiejszej nagrywce chciałabym Was zaprosić do tego, abyście właśnie obudzili w sobie to wewnętrzne dziecko. Chciałabym Was zaprosić do tego, abyście przekonali się, że macie tą kreatywność naturalną w sobie, jaką mają dzieci. Będziecie mieli możliwość wykonać ćwiczenie rozwijające Waszą wyobraźnię, przekonać się, na jakim poziomie jest Wasza kreatywność oraz zobaczyć, jakimi metodami bądź narzędziami możecie tą kreatywność ćwiczyć. Zapraszam. Aby obudzić w sobie wewnętrzne dziecko, zapomnij, ile masz lat. Mów do siebie. Śpiewaj, rymuj, zrób coś, czego już dawno nie robiłeś. Wygłupiaj się, skacz z radości w dosłownym tego słowa znaczeniu. A przede wszystkim zaangażuj się w to na 100%. Miej marzenia, bo to dzięki marzeniom tak naprawdę to, co jest nierealne według ciebie dziś, może stać się inspirujące później. Zadawaj pytania i przede wszystkim pozwól sobie na bycie kreatywnym. Czyli jakim? Takim, który jest otwarty na świat, ma chęć poznawania tego świata i przede wszystkim poznawania przez niekonwencjonalne myślenie. Chciałabym Was teraz zaprosić do krótkiego ćwiczenia. Przyjrzyjcie się proszę temu obrazkowi. Macie 10 sekund, aby wymyślić jak największą liczbę skojarzeń do tego, co widzicie. Zaczynamy.
Stop. Ile skojarzeń udało Wam się wymyśleć? Chciałabym Wam przedstawić moich pomocników. Helenkę i Kordiana. Zobaczcie, ile oni byli w stanie wymyśleć skojarzeń w przeciągu tych 10 sekund.
Mama, ja tu widzę człowieka w basenie, płytę winylową, parasol, pomidora, piłkę, butelkę z zakrętką.
Jajko, meteoryt, koło samochodu, dziupla z okiem wiewiórki.
Ćwiczenie to było przeprowadzane wśród studentów. Podzielono ich na tych mniej kreatywnych i bardziej kreatywnych. Dano im troszeczkę więcej czasu, bo aż 3 minuty. Ja na potrzeby nagrywki skróciłam nieco ten czas, ale jakie są wyniki? Otóż studenci mniej kreatywni byli w stanie wymyśleć 3 skojarzenia na te 3 minuty. Studenci bardziej kreatywni od 5 do 7 skojarzeń. Natomiast dzieci też poddane temu ćwiczeniu były w stanie wymyśleć aż 57 skojarzeń. Tak samo tutaj. Nie wiem, ile Wam udało się w przeciągu tych 10 sekund wymyśleć skojarzeń. Natomiast moje dzieci, które miały tyle samo czasu, zrobiły to w ten sposób. Z czego to wynika? Przede wszystkim z tej naturalnej kreatywności, którą dzieci w sobie mają. Mimo braku doświadczenia i wiedzy, ta kreatywność w nich po prostu jest. My jako dorośli, wraz z biegiem lat, z wiedzą i doświadczeniem, które zdobywamy, zamykamy się w pewnych hermetycznych schematach. I ciężko nam wówczas właśnie myśleć w ten dziecięcy, prosty, kreatywny sposób. Dlatego gorąco namawiam Was i zachęcam do robienia banalnych wręcz ćwiczeń pobudzających Waszą wyobraźnię. Jeżeli chcecie przekonać się, na jakim poziomie jest Wasza kreatywność, bo niektórzy są w stanie to ocenić. Nie, nie jestem kreatywny, jestem bardzo kreatywny. Natomiast jeżeli chcecie przekonać się, czy rzeczywiście tak jest, zapraszam do kolejnej części, w której będziecie mieli okazję wykonać bardzo krótki test i zobaczyć, jaki jest poziom Waszej kreatywności. Zapraszam.
Na jakim poziomie jest Twoja kreatywność? Przygotuj proszę kartkę papieru bądź notes i długopis do notowania. Przed Wami tylko 10 pytań. Przy każdym numerze pytania stawiajcie literę A, B lub C, które najbardziej Was opisują. Starajcie odpowiadać szybko, z tak zwaną pierwszą myślą.
Znajomi doceniają Cię przede wszystkim za A. Rzetelność i obowiązkowość. B. Pomysłowość i rozwagę. C. Błyskotliwość i przebojowość. Jeśli masz poważny problem do rozwiązania, starasz się A. Przypomnieć sobie, w jaki sposób inne osoby radziły sobie w podobnych sytuacjach. B. Przedyskutować strategię działania z przyjaciółmi. C. Wymyślić kilka opcji możliwych do przyjęcia i wybrać najlepszą. Eksperymentujesz w kuchni lub testujesz różne dania w restauracji. A. Nie. Od lat mam ulubione potrawy. B. Czasami. C. Bardzo często. Twoja znajoma to osoba z inicjatywą. Odważnie wygłasza swoje zdanie i pomysły. Jak ją traktujesz? A. Unikasz jej, bo burzy spokój i porządek. B. Podziwiasz ją za błyskotliwość i odwagę. C. Szukasz okazji, by z nią podyskutować. Widzisz ogłoszenie o koncercie zespołu grającego muzykę poważną w rytmie reggae. Akurat masz wolny wieczór. Co robisz? Możesz wyobrazić sobie event podobnie zaskakujący dla ciebie. A. Krzywisz się z dezaprobatą i odchodzisz. To nie dla ciebie. B. Przez chwilę rozważasz możliwość posłuchania, ale szybko rezygnujesz. C. Już się cieszysz, bo możesz posłuchać czegoś nowego. Twoje przebranie na balu maskowym zostało skrytykowane przez wielu znajomych, a ty? A. Martwisz się ich opinią przez parę dni. Chciałbyś cofnąć czas. B. Przekonujesz się, że nie zrozumieli symboliki stroju. Jest ci przykro. C. Nie przejmujesz się. Strój stworzyłeś sam i jest świetny. Twoje zainteresowania. A. Dotyczą jednej dziedziny i są niezmienne od lat. B. Zmieniały się kilkakrotnie. C. Są bardzo różnorodne. Gdy przystępujesz do realizacji nowego zadania, najbardziej motywują Cię A. Pieniądze, B. Osobiste ambicje, C. Ciekawość. W ciągu minuty postaraj się wymyślić jak najwięcej zastosowań dla grzebienia. Ile znalazłeś, znalazłaś? A. Od 0 do 3, B. Od 4 do 9, C. 10 i więcej.
Poniżej znajduje się 9 kropek. Spróbuj połączyć je wszystkie za pomocą 4 prostych linii rysowanych bez odrywania ołówka bądź długopisu od papieru. Jak szybko to zrobiłeś, zrobiłaś? A. Nie znasz rozwiązania. B. Po kilkunastu minutach. C. Po kilku minutach. Litera, którą wybierałeś bądź wybierałaś najczęściej, charakteryzuje poziom Twojej kreatywności. Sumuj więc oddzielnie każde A, każde B i każde C. Jeżeli przeważyła litera A, to Twoja kreatywność jest prawdopodobnie uśpiona. Jesteś osobą, która zarówno w życiu osobistym, jak i zawodowym lubi trzymać się ustalonych wcześniej procedur i ogólnie przyjętych zasad. Taka postawa daje Ci poczucie bezpieczeństwa. Zbytnia oryginalność, perspektywa zmian czy podjęcie ryzyka nieco Cię przeraża. Najlepiej funkcjonujesz w sytuacjach przewidywalnych i sprawdzonych, a pracodawca uważa Cię zapewne za solidnego i obowiązkowego pracownika. Jeżeli przeważyła litera B, masz wiele ciekawych pomysłów, ale często brakuje Ci inspiracji i odwagi, aby je zrealizować. Lubisz przebywać w towarzystwie osób oryginalnych i przebojowych. Podziwiasz ich dokonania, w skrytości marząc o tym, aby pójść w ich ślady. Zacznij ćwiczyć kreatywność, bo to umiejętność, którą oczywiście możesz rozwijać. Jeżeli przeważyła litera C, kreatywność to umiejętność, która u Ciebie jest świetnie rozwinięta. Zarówno prywatnie, jak i w pracy potrafisz realizować zadania i rozwiązywać problemy w sposób twórczy. Umiesz dostosować się do różnych sytuacji społecznych, a nieoczekiwane zdarzenia traktujesz jako okazję do zdobycia nowych doświadczeń. Masz wiele pasji i nie wiesz, co to nuda, a każdy dzień to dla Ciebie nowe wyzwanie. Tak trzymaj!
Kreatywność możesz pobudzić, wykonując bardzo proste ćwiczenia. Istnieją również sprawdzone, zaawansowane metody i narzędzia rozwijające kreatywność. Jedną z nich jest strategia Walta Disneya. Możesz wcielić się w rolę krytyka, marzyciela, realisty. Jeżeli chcesz poznać to narzędzie, zapraszam Cię do zapoznania się z artykułem na naszej stronie. Link w załączeniu. Kolejną metodą jest metoda 6 kapeluszy Edwarda de Bono. Polecam literaturę, natomiast w skrócie raczej stosuje się ją w procesie grupowym. Każdy z uczestników wciela się wówczas w rolę danego kapelusza i funkcjonuje, rozwiązuje problemy przypisane zgodnie z danym kolorem kapelusza. Jest również metoda Design Thinking. Tutaj natomiast zapraszam Cię do śledzenia nagrywek mojej koleżanki, która w sposób bardzo profesjonalny przedstawia, jak ta metoda funkcjonuje i działa.
Warto pielęgnować w sobie wewnętrzne dziecko i czasem patrzeć na świat jego oczami. Zachęcam Was do tego, abyście cieszyli się jak dzieci, abyście byli ciągle czymś zajęci i abyście domagali się tego, czego pragniecie, tak jak domagają się tego dzieci. Do zobaczenia.